W swej piwnicy sam pan Kazik będzie dziś przyrządzał gazik. Te likwidy i te miody przygotuję dla ochłody. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, być może nawet za chwilę, bo właśnie robię sobie inwentaryzację piwniczki. Zobaczcie, wyciągnąłem tutaj dwa galony. O tym winku już wspominałem w innym, wcześniejszym materiale, ale znaleźliśmy dzisiaj kolejny. Cóż to jest takiego? Kolor żółty, wydaje się przejrzysty, klarowny. Pachnie bardzo ładnie. Za chwilę sprawdzę, co to jest, bo prawdę mówiąc nie mam zielonego pojęcia. Ale zanim to nastąpi, to muszę przygotować coś, żeby zlać yy, te wina, te likwidy. Myślę, że te dwa galony, które akurat mam puste, przydadzą się do tego pierwszorzędnie. W razie potrzeby tylko je wystarczy przemyć i za chwilę się zacznie zabawa z gazikami. No dobra, tutaj mamy już, mam już przygotowane galony. Ten będę musiał umyć w środku porządnie, bo tam osadził się jakiś brud. Zrobię to karcherem, ale to nie teraz, dlatego że teraz na pierwszy ogień pójdzie to czerwone winko. Ja je tutaj zleję tak, żeby pozbyć się owocu. A przy okazji... <laughs> przy okazji co? Zrobię coś dobrego do picia. Ale ładny kolorek. To chyba wiśnia jakaś. Zobaczymy, ile tego wyjdzie. W taki piękny dzionek jak dzisiaj. Myślę, że będzie to bardzo fajnie się komponowało z wodą gazowaną. Zrobię takie wino à la François, schłodzone, lekko gazowane. Dzisiaj przede mną pracowity dzień. Dalszy etap prac nad nowym kurnikiem. Ale jak tak patrzę na to, ile tutaj tego winka jest, to mam poważne wątpliwości, czy uda mi się dokończyć dzisiaj tą pracę, co? Co tam się podśmiechujesz pod nosem?
O. Prawie cały owoc został w galonie. Także elegancko. A jakby to kurom dać? W końcu też im się coś od życia należy. I już wineczko zlane do garnka. Nie będziemy się tutaj szczypać. Nóżki na stół. Nalejemy o naleweczką. Muszę zrobić dwa. Dla małżonki również, bo inaczej bym tego nie przeżył. O. I tak z wodą mineralną. Pokażę wam, jak robię wodę mineralną, inaczej mówiąc gazowaną, nie mineralną. Mam tutaj takie szprytne urządzenie, a to żeby nie kupować wody w butelkach plastikowych i nie zaśmiecać świata, to robię to w taki sposób. Tada! I mamy wodę gazowaną. I proszę bardzo, raz. Drineczek, jak się patrzy. No to ciach. Babkę w piach. Okej. Bardzo dobre, bardzo pyszne. A za chwilę zabieram się za ten drugi, żółty liquid. Owoce oczywiście na kompost. <clears throat> Nic nie może się zmarnować. A niech ptaszki też mają coś z życia. No dobra, zabieram się za ten kolejny galon, bo bardzo mnie interesuje, co też tam takiego w środku się kryje. Mam nadzieję, że widać ten kolor. Widać, jest tak klarowne, że widać, co tam się dzieje. Żadne ryby nie pływają, ani inne stworzonka, więc myślę, że zawartość jakaś alkoholu jest. Zabieram się za spuszczenie tego, za chwilę będę degustował, ale póki co to trzeba dziabnąć z centrali. Jedziemy z tym koksem. Ale kolor. Jakie klarowne. Ściągam tutaj z samej powierzchni to, co najlepsze, tak żeby mi nie zaciągnęło tego osadu, który tam na dole jest. Autentycznie nie mam zielonego pojęcia, co tutaj w tym galonie się kryje. On już tutaj był. Chyba. Nie wiem, jak się sprowadziliśmy do tego domu. W tej piwnicy.
Niedługo będzie pełny garnek. Nie no, kolor rewelacja. Rewelacja. Zobaczymy smak. Kto jest ciekawy? Ten, kto ciekawy, jak to smakuje, to łapka w górę. Ja pierwszy. Kto pierwszy smakuje, ten ryzykuje. <laughs> Co to jest? Co to jest? Zobaczcie. Nalewamy do szklaneczki. Wygląda to tak. Kolorek jak białe wino. No, zobaczmy. Może nic mi się nie stanie. Mm. Mocne. Smakuje trochę jak żubrówka. O, jedzie Gienek na traktorze. Smakuje, nie mam pojęcia, co to jest. Idę zaciągnąć yy, opinii od małżonki. Małżonka w tej chwili pracuje zdalnie, więc na pewno chętnie się napije. Zlewam, zlewam z gara do galonu. O likwidy trzeba dbać. Nie no, ale kolor rewelacja. Moja małżonka po kilku głębszych stwierdziła, że najprawdopodobniej jest to wino jabłkowe. Nie wiem. Jak dla mnie smakuje trochę jak żubrówka, ale może to dlatego, że pan Kaziu lubi żubrówkę z sokiem jabłkowym i może stąd takie skojarzenia. O. I trzeba za jakiś czas, minie kilka dni, to jeszcze się troszkę odstoi i zaczniemy butelkować. W tych y, słojach zlana jest ta dolna warstwa, która była bardziej mętna, która była y, przy dnie. Ku mojemu zaskoczeniu spróbuję przyłożyć kamerę, a może coś będzie widać. Tam w środku są wiśnie. Nie wiem, jak to jest możliwe, że w winie jabłkowym znajdują się wiśnie i że to wino ma taki kolor. No nieważne, nieistotne. Teraz to idzie do piwnicy do sklarowania. Tutaj y, to czerwone też się musi jeszcze troszkę sklarować, bo przy spuszczaniu y, troszkę się zabełtało. Natomiast, natomiast to jest mistrzostwo świata.
I bardzo dobrze. To za parę dni do buteleczek. A z tego, co tutaj zostało, żona mówi, to na kompost. Nie, nie. Kaziu nie pozwoli, żeby cokolwiek się zmarnowało. Kaziu zrobi z tego bimberek według receptury dziadziusia, także na pewno też będzie z tego odcineczek. Ja już tutaj pomału będę ogarniał ten majdanek, bo za chwilę pan Kaziu na gaziku popracuje przy kurniku. A my widzimy się w kolejnym odcinku.